Dzień dobry, szanowni państwo, rozpoczynamy konferencję Państwowej Komisji Wyborczej. Państwowa Komisja Wyborcza w składzie przewodniczący P K W, sędzia Sylwester Marciniak oraz zastępcy przewodniczącego P K W, sędzia Wojciech Sych i pan Konrad Składowski oraz członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, pan Arkadiusz Pikulik, pan Paweł Gieras, pan Ryszard Balicki, pan Mirosław Suski, pan Maciej Kliś, pan Paweł Gieras. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji Państwowej Komisji Wyborczej w związku z ponownym głosowaniem w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast w dniu dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodam, że konferencji ostatniej ogłaszamy komunikat uzupełniający po dziewięciu godzinach od zamknięcia lokali, chociaż właściwie od godziny drugiej w nocy czekaliśmy na protokół jednej z obwodowych komisji wyborczych w Legionowie. Ale proszę Państwa, takich obwodowych komisji było jedenaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem. Jeden protokół niestety kilka godzin musieliśmy czekać. Przejdźmy w takiej sytuacji do meritum. Przedstawię właśnie treść obwieszczenia. Obwieszczenie Państwowej Komisji Wyborczej z dnia dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, uzupełniające obwieszczenie z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o zbiorczych wynikach wyborów wójtów, burmistrzów i prezydentów miast na obszarze kraju. Na podstawie artykułu czterysta siedemdziesiąt siedem paragraf dwa Kodeksu Wyborczego Państwowa Komisja Wyborcza podaje do publicznej wiadomości na podstawie danych zawartych w obwieszczeniach komisarzy wyborczych zbiorcze wyniki ponownego głosowania w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast na obszarze kraju przeprowadzonego w dniu dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W ponownym głosowaniu wybierano łącznie siedemset czterdziestu ośmiu wójtów, burmistrzów i prezydentów miast spośród tysiąca czterystu osiemdziesięciu dziewięciu kandydatów, w tym w siedmiu gminach i miastach, w których w ponownym głosowaniu brał udział jeden kandydat. Uprawnionych do głosowania było dwanaście milionów pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć obywateli Unii Europejskiej nie będących obywatelami polskimi lub obywateli Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Łącznie karty do głosowania w lokalach wyborczych i w głosowaniu korespondencyjnym wydano pięciu milionom trzysta jedenaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery osobom. W wyborach wzięło udział, oddano ważne karty do głosowania pięć milionów trzysta dziesięć tysięcy czterystu trzydziestu dwóch wyborców. To jest czterdzieści cztery i sześć setnych procent uprawnionych do głosowania. Głosów ważnych oddano pięć milionów dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście pięć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwadzieścia dwa procent ogólnej liczby głosów oddanych. Głosów nieważnych oddano czterdzieści jeden tysięcy dwieście dwadzieścia siedem, to jest siedemdziesiąt osiem setnych procent ogólnej liczby głosów oddanych, z tego głosów nieważnych z powodu postawienia znaku X obok nazwiska dwóch kandydatów albo postawienia znaku X jednocześnie za i przeciw wyborowi kandydata oddano dwadzieścia tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem, to jest czterdzieści dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć procent ogólnej liczby głosów nieważnych. Niepostawienia znaku X obok nazwiska żadnego kandydata albo niepostawienia znaku X ani za, ani przeciw wyborowi kandydata oddano dwadzieścia tysięcy sześćset siedemdziesiąt, to jest pięćdziesiąt przecinek czternaście procent ogólnej liczby głosów nieważnych. W ponownym głosowaniu wybierano łącznie siedemset czterdziestu ośmiu wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, z czego pięćset sześćdziesiąt dziewięć wójtów, burmistrzów w gminach do dwudziestu tysięcy mieszkańców, z tego trzystu trzydziestu wójtów i dwieście trzydziestu dziewięciu burmistrzów. Nadto stu siedemdziesięciu dziewięciu wójtów, burmistrzów i prezydentów miast w gminach powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, z tego jedenastu wójtów, sto ośmiu burmistrzów i sześćdziesięciu prezydentów miast. Wybrano łącznie siedemset czterdzieści osiem wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, z czego pięćset sześćdziesięciu dziewięciu wójtów i burmistrzów w gminach do dwudziestu tysięcy mieszkańców i stu siedemdziesięciu dziewięciu wójtów, burmistrzów i prezydentów miast w gminach powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców. I tu następują podpisy członków Państwowej Komisji Wyborczej.
Proszę Państwa, zatem najdłuższa kadencja organów samorządu terytorialnego od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dobiegła końca. Chciałbym podziękować wszystkim wyborcom, którzy w dniu dwudziestego pierwszego kwietnia udali się do lokali wyborczych. Dziękuję także wszystkim kandydatom i komitetom wyborczym, którzy zdecydowali się startować w wyborach. Gratuluję tym, którzy zostali wybrani, a pozostałym przypominam, że demokratyczne wybory odbywają się co pięć lat i w kolejnych wyborach wyborcy mogą zdecydować inaczej. Bardzo dziękuję prawie wszystkim członkom komisji wyborczych obwodowych. Tym razem przeszło sto tysięcy członków i gminnych przeszło siedem tysięcy osób. Dziękuję komisarzom wyborczym i pracownikom administracji publicznej, i to zarówno samorządowej, jak i rządowej, za bardzo dobre współdziałanie w przeprowadzeniu wyborów oraz funkcjonariuszom policji i S O P u za zabezpieczenie procesu wyborczego. Bardzo dziękuję szefowej, jak i dyrektorom i wszystkim pracownikom Krajowego Biura Wyborczego za olbrzymie zaangażowanie w przeprowadzeniu wyborów samorządowych. Dziękuję także przedstawicielom mediów. Wreszcie dziękuję wszystkim członkom Państwowej Komisji Wyborczej. Dziękuję za uwagę i zapraszam wszystkich na wybory do Parlamentu Europejskiego zarządzone na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Jeżeli macie Państwo pytanie, bardzo proszę.
Tak, dzień dobry, Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery. Panie Przewodniczący, pan wspomniał o tych opóźnieniach. O co konkretnie chodziło w przypadku tych kart do głosowania? Chodzi o Legionowo, tak?
Tak, jedna z komisji nie mogła się doliczyć wszystkich głosów i de facto chyba trzykrotnie, tyle co się orientuję, dochodziło do sporządzenia protokołów. I stąd to opóźnienie. Byliśmy gotowi, takie zresztą mieliśmy wersję optymistyczną na ostatniej konferencji o dwudziestej drugiej. Zapowiadało się, że to będzie rekordowo, chociaż i tak jest rekordowo, bo tak jak wspominam, od zamknięcia lokali dziewięć godzin, ale mogło być jeszcze szybciej, gdyby nie jedna komisja obwodowa.
Pan wspominał, że to będzie lada chwila dziennikarzom. To się opóźniało, opóźniało. Ta komunikacja między państwem a dziennikarzami była profesjonalna, pana zdaniem?
Proszę Państwa, to nie tylko między nami, a, a mediami, również w stosunku do, do wszystkich członków Państwowej Komisji. Nigdy nie można określić na sto procent. No, tak jak wspominałem, o drugiej w nocy w zasadzie mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent obwodowych komisji. Ta jedna brakująca na blisko dwanaście tysięcy obwodowych komisji niweczy de facto wysiłek stu tysięcy, dlatego dziękowałem prawie wszystkim członkom obwodowych komisji wyborczych.
Weronika Korol, Polsat News.
Jedno, jedno zdanie tylko, proszę Państwa, to też pokazuje, że cała administracja wyborcza to jest jeden system i faktycznie wystarczy no, nawet mały problem w jednej komisji obwodowej i to powoduje, że cała ta grupa komisji musi czekać, żeby to wszystko zostało zrealizowane.
Może jeszcze tu pan, pan
No, tak jest skonstruowany system po to, żeby te wyniki były ostateczne, oficjalne i dobrze policzone.
Weronika Korol, Polsat News. Ja chciałam jeszcze dopytać, bo my około godziny czwartej zostaliśmy poinformowani przez pana rzecznika, że ta komisja wprowadziła protokół, wprowadziła go do systemu, następnie go wycofała. Więc dokładnie na czym polegał problem, bo tutaj pada zdanie, że no nie mogli się doliczyć głosów, tak? No to chyba ten protokół nie powinien być wprowadzony do systemu.
To znaczy tak, teoretycznie tak, ale on został rzeczywiście wprowadzony, przy czym my cały czas powtarzamy. System jest tylko wspomagający i on też pozwala nam na bieżąco śledzić wyniki i, i, i poszczególne działania poszczególnych organów wyborczych. Rzeczywiście ta komisja bardzo długo liczyła. To już było po kilku interwencjach, kiedy o tej godzinie trzeciej został ten protokół wprowadzony. Myśmy otrzymali informację, że ten protokół już jest. Już myśleliśmy, że wszystko będzie zakończone. Jednakże okazało się, że ta komisja nie wyjechała z lokalu. Czyli fizycznie tego protokołu nie przekazała do miejskiej komisji. Tak? Bo to jest jakby kolejna rzecz. Jedną rzeczą jest wprowadzenie to do systemu, drugą jest po prostu trzeba to wywiesić na zewnątrz lokalu jedną kopię protokołu i zawieźć to do miejskiej komisji wyborczej. I oni tego nie uczynili. No, tu komisarz, tak, i delegatura cały czas próbowała się kontaktować. Tam już był taki moment, że nie odbierali telefonów, nawet już jechali tam. Komisja uparła się, że jednak będzie dochodzić, co im się tam nie zgadza, bo coś im się tam nie zgadzało i że oni będą wycofywać ten protokół. I tak też uczynili. No, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, mogliśmy ewentualnie wymienić skład komisji i pewnie by to się tak skończyło, gdyby, gdyby, gdyby w końcu jednak się tam nie doliczyli tego wszystkiego. No. W końcu zrobili, policja nam pomogła, miejska komisja swój protokół do Warszawy przywiozła na sygnale, żeby jak najszybciej to zrobić. Ale tak jak mówiłam, no my bardzo Państwu współczujemy, nie jesteśmy w stanie naprawdę tego przewidzieć. Ja dlatego mówiłam, że my zostawimy tutaj otwarte to pomieszczenie, ale to już będzie Państwa decyzja, czy zostaniecie. No, tak naprawdę myśmy w każdej chwili byli gotowi, żeby tutaj przyjść.
A czy finalnie wiadomo, co było problemem? Dlaczego komisja nie mogła się doliczyć? Czy takie informacje do państwa dotarły?
Trudno było naprawdę bardzo, nawet rozmowy były trudne z nimi. Nie zgadzało im się o dziesięć kart.
Finalnie okazuje się, bo sprawdzałam ten protokół, tam wszystko jest zgodne, więc widocznie się doliczyli jednak mimo wszystko. Nie było również zarzutów, bo tam byli obecni mężowie zaufania, dwóch mężów zaufania, nie zgłosili za-, żadnych zarzutów, także no musiało faktycznie, w końcu musieli doliczyć się wszystkiego. Tam było około dziewięciuset pięćdziesięciu wyborców, którzy uczestniczyli w tym głosowaniu. To też nie jest jakaś ogromna liczba, no ale mimo wszystko mieli trudności.
A komisja obwodowa liczyła jedenaście osób.
To było ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję pani minister. Życzę dobrego dnia. Do zobaczenia.
Dobrze, jeszcze raz dziękuję za udział i do zobaczenia dziewiątego września. Dziękujemy. dziewiątego.